Lokalna grupa działania Kwartet na Przedgórzu działa od 2008 roku. To stowarzyszenie skupia cztery gminy: Bożęcin, Radłów, Brzesko i Dębno. Dzięki projektom realizowanym przy wsparciu stowarzyszenia korzystają wszyscy: mieszkańcy, samorządy i beneficjenci, którzy aplikują o środki zewnętrzne z różnych programów unijnych.
Staraliśmy się od prawie pół roku o środki, dodatkowe środki, które zostały z oszczędności w ramach programu LEADER w Polsce. Były przygotowane dokumenty, nowa strategia, czyli strategia rozszerzona, która definiowała kilka nowych zadań, w ramach których nasze stowarzyszenie pewnie będzie działać w przyszłości. A są duże szanse na to, że będzie działać, gdyż mamy bardzo duże szanse na dodatkowe środki, na ponad 4 miliony złotych.
Duże szanse, bo wśród wszystkich lokalnych grup działania w Małopolsce Kwartet na Przedgórzu w rankingu Urzędu Marszałkowskiego zajmuje wysokie trzecie miejsce. Najlepsze wśród wszystkich lokalnych grup działania w regionie.
Był to na pewno strzał w dziesiątkę, że tak to określę, że tego typu inicjatywa się zrodziła, bo dzięki niej zyskują nie tylko gminy, nie tylko samorządy w postaci realizacji zadań w zakresie odnowy centrów wsi, czy też małych projektów, ale korzystają również różnego rodzaju instytucje w postaci Gminnej Biblioteki Publicznej, Ośrodka Kultury, organizacje, tak, przedsiębiorcy.
Do tej pory lokalna grupa działania wydała na wsparcie inicjatyw ponad 10 milionów złotych. Wkrótce okaże się, czy uda się pozyskać dodatkowe 4 miliony w nagrodę za to, że Kwartet na Przedgórzu osiąga tak dobre wyniki.
Większość środków pochodząca w ramach programu właśnie jest zadysponowana tak jakby na projekty, o które wnioskują nasi wnioskodawcy. Natomiast jest to również kwota ponad 4 milionów złotych, czyli 40% budżetu, która byłaby do naszej dyspozycji w latach następnych do roku 2015.
Już do tej pory dzięki działalności stowarzyszenia skorzystało kilkaset osób i podmiotów gospodarczych. Julita Majewska, Tarwizja.